Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym filmie na moim kanale z Age of History dwa, gdzie będziemy sobie grali Polską i spróbujemy uniknąć wojny, jaka była pomiędzy Polską i Trzecią Rzeszą i Związkiem Radzieckim. I może to my właśnie zdominujemy ten okres wojenny i zobaczymy, jak nam pójdzie, ale też zanim to jeszcze zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę i wchodźcie na naszego Discorda, link będziecie mieli w opisie i w komentarzu i zaczynamy. Okej, na początku szybko sobie jakoś ustawimy podatki, o tak klasycznie, dużo sobie damy w utrzymanie wojska, bo dużo będziemy dawać w wojsko, wpływ z podatków, ekonomię, badania też damy dużo i tak z populacji tutaj zarządzanie. A, może być. Okej, na samym starcie myślę, że będziemy mogli sobie już zaanektować, tylko możemy za chwilę zaanektować właśnie wolne miasto Gdańsk. Mam nadzieję, że nam się to uda. Tego sobie wyślemy zniewagę już, żeby mieć minus dziesięć i zarządzaj aneksji. Miejmy nadzieję, że to się uda i udało się. Okej. No tak żeśmy już mieli, wiecie. Okej, żeby też tak nie robić, że wszystko na bezpiecznie, to nie będziemy sobie podpisywać paktu o nieagresję z Rosją ani z Trzecią Rzeszą. Także będziemy trochę ryzykować, ale do odważnych świat należy. I myślę, że na samym początku sobie pójdziemy zaatakować Litwę, bo są najłatwiejsi dla nas aktualnie. Okej, mamy trochę pieniędzy, to myślę też, że możemy sobie już stworzyć jednostki na tą Litwę. Oni zapewne nie będą też jacyś mocni, dlatego chyba nie musimy sobie tak dużo wojska dawać. Myślę, że tyle powinno wystarczyć, dlatego wypowiadamy już wojnę. Okej, tu sobie tak damy jeszcze z tysiąc i tutaj lecimy wyżej. Okej, okej. Oj, tutaj nawet dużo mieli, ale to już... Jak już mieli tyle jednostek, to już znaczy, że więcej nie mają. No i właśnie o tym mówiłem. Okej. No i sobie na spokojnie podbijamy Litwę, okej. Sobie rozwiążę to wojsko. Okej, jeszcze szybka asymilacja, okej. Teraz myślę, że no, albo poczekajcie. Chyba że sobie zrobimy, albo możemy pójść na Łotwę, albo możemy pójść na Czechosłowację, ale ja bym tak całej Czechosłowacji nie zajmował, tylko samą Słowację, czyli o tutaj, tak jak jest dzisiaj Słowacja. O samo to bym sobie zajął, bo nie chcę, nie chciałbym sobie tak powiększać granicy z Niemcami. To mogło być niebezpiecznie dla nas. I myślę, że chyba sobie tak zrobimy. Czechosłowacja oczywiście będzie cięższa od Łotwy, ale miejmy nadzieję, że nam się to uda. Dlatego ja już sobie tworzę te jednostki. Okej. Miejmy nadzieję, że tyle wystarczy. Tu to sobie pójdzie tu, tu, to tu, to tu, to to sobie damy o tutaj, okej. No to myślę, że możemy atakować.
I też będę myśleć o jakichś sojuszach, żeby najwyżej jakby ktoś nas zaatakował, żeśmy mieli jakąś pomoc, bo zawsze lepiej mieć jakiegoś sojusznika ze sobą. Okej, tutaj Słowację podbijamy. No to tutaj tak, tym w sumie mogę się nawet jeszcze cofnąć. O tak, chyba że nadarzy się okazja. Jak nie przyjmą tutaj naszego, żeśmy przejęli sobie tylko Słowację, to może pójdziemy na dalszą część Czechosłowacji. Oj, oj, oj. I to ja sobie przyjęli to. A, nie możemy całego. To niedobrze, to jednak będziemy musieli podbić całe. Tylko też jest właśnie niedobrze, że oni sobie tu wysłali duże wojsko. No okej, jakoś musimy sobie poradzić z tym. Tak damy, nie wiem ile oni tam mieli, bo już <laughs> zapomniałem. A załóżmy, że tak. Okej, no to już powinno się udać przejąć tą prowincję na Słowacji. No i Boże. A, dobrze, że tutaj wysłałem, bo już dalej się musiał z nimi bawić. Okej, no to ostatnie prowincje już zostały. No i podbiliśmy. Tak jak mówiłem, ja nie będę chciał chyba brać takiej dużej części. Najwyżej sobie możemy jeszcze o tak dać. No, załóżmy, że tak jest dobrze. No to sobie takie coś weźmiemy. I jeszcze może się... Nie, już się nie uda. Ale jeszcze dadzą nam reparacje wojenne. Także jest dobrze. No to tak samo jak wcześniej, szybka asymilacja. A jeszcze nie zdążyliśmy całego. A, okej, tutaj cały czas jest ta wojna francusko-niemiecka. Te jednostki myślę, że możemy sobie rozwiązać. Mieli lepsze przychody. I myślę, że teraz możemy sobie pójść na Łotwę. A, i jeszcze sobie właśnie mieliśmy ten sojusz zobaczyć. To myślę, że możemy sobie spróbować, z kim by można by było wziąć sojusz. Żadne państwo nas tak za <laughs> bardzo nie lubi. <laughs> Tylko Łotwa, ale to Łotwa nam zbytnio nie pomoże. No to na razie będziemy musieli po prostu uważać. Okej, to ja sobie już będę tworzyć wojsko na Łotwę. Jeszcze chyba trzeba chwilę poczekać, żeby mieć więcej pieniędzy. Okej. O, chyba tyle będzie wystarczyć. Miejmy nadzieję oczywiście. Tu jeszcze sobie możemy wysłać tak z tysiąc i wypowiadamy wojnę. Jakoś tak już sobie to zróbmy. I tu tak po połowie, okej. No, udało się, nie zbili nam tego, gdzie mieliśmy tam najmniej. To jest najważniejsze. No i teraz szybko zaznaczamy sobie, co chcemy i przyjęliśmy. Tak samo sobie też szybko jeszcze to wojsko rozwiążemy. O nie, zaznaczyłem sobie, że popłynęli. Okej. No i szybka asymilacja. A jeszcze z trzech nam została asymilacja. Okej, no to już tak, żeby całe Bałkany sobie zaznaczyć, że podbiliśmy, to sobie podbijemy, no, o Estonię. No, a jeszcze coś tam zostało do asymilacji. Okej, ja jeszcze muszę trochę pieniędzy sobie zabrać na tą wojnę. Chociaż Estonia mi się wydaje, że będzie najsłabsza z tych wszystkich państw bałkańskich, jakie podbijaliśmy. Będzie chyba łatwo, także Już co wysyłamy. O nie, Czechy nas zaatakowały. Co? I Austriacy? O niedobrze. Tylko nie wiem, ile to tu już zajmie. Trochę chyba za dużo. To lepiej sobie jak je rozwiążemy. To będziemy musieli jakoś radzić z tą wojną. Ale niedobrze. W ogóle się nie spodziewałem, żeby nam wojnę wypowiedziały Czechy. No okej. Trochę niefajnie. A jednak coś tam mają. Co? Jak oni tak to... Oni mi podbili tutaj Nowy Sącz i od razu poszli dalej. Jeszcze tu mam jakieś jednostki. No Boże, to będzie z nimi zabawy. O nie. Ej, mi się to zaczyna powoli nie podobać, ale myślę, że musimy sobie trochę tych ominąć. My sobie będziemy odbijać i musimy trochę pieniędzy sobie zebrać. Taką sobie linię frontu stworzyć. To mogę takimi jednostkami małymi atakować, bo oni tu nie mają za dużo. A idą na tą stolicę jak nie wiem co. Uuu, hu, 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 hu. No to rzeczywiście podziękuję. Ale może to chociaż podbijemy. To, to jaki tu? Okej, tu odbiliśmy. Tu <laughs> o nie, osiem jednostek zostało. Naprawdę, kurde, dużo tego mają. Mogłem sobie chyba jednak nie znaczy sobie nie usuwać tych jednostek, tylko je sobie tutaj wysłać. Chyba byłoby to lepsze. No ale co, musimy sobie jakoś poradzić. O, udało nam się. O nie, i tutaj mają strasznie dużo. Tu sobie musimy stworzyć. Okej, musimy, już to powoli stabilizujemy. Także nie jest tak źle. Jakby mogło się oczywiście wydawać. O nie, nie mogę stąd sobie wysłać tu. No nie udało się. Jakoś tak może. Kurde, ciężkie to będzie, bo ja nie mam w ogóle jednostek. Nie mam pieniędzy. To jest nasz główny problem. Nie ma pieniędzy. Trochę bida. Tu sobie już stworzę tyle i tu sobie... A, nie mogę. Co się stało? Teraz jak tak patrzę. Nie wiem, czy wy to widzieliście. Już wam pokażę. O, co się tu stało? Jeszcze nie mają wojny z... A. No to się dzieje tam na zachodzie. Ja na razie tam nie będę wchodzić. Jak tak się tam dobrze bawią. O, dobrze. Już idziemy powoli. Ale to powoli, to dosłownie. Odbijamy swoje ziemię. Ale w ogóle się tak nie spodziewałem, że nas zaatakują. Czego mieliby nas atakować? A czy... O, podbiliśmy. Te sobie damy na jedną prowincję. Musimy to wykombinować. O, jest, udało. A, no jednak nie. No z czego oni tak mają, że atakują jedną prowincję i od razu mogą kolejną, no. Sprawiedliwe. Oj, są posiłki. I to konkretne. A może tak nie będę iść ofensywnie, poczekam, aż to się wszystko ustabilizuje, żeby sobie zaznaczyć taką jedną linię. Sobie przeszykujemy jednostki. Okej. No idealnie sobie tu wysłaliśmy. No o, jeszcze tutaj sobie stworzymy. No i będzie w ogóle pięknie. No i to tu, nie, to sobie stąd, stąd przeniesiemy tu już to całe. Okej.
Ej, ja im tam nie dam dostępu wojskowego. Boże, jak ta wojna się długo ciągnie. Strasznie ciężkie to było. Może wam się wydawać oczywiście, że e, co to tam jakieś małe Czechy i tutaj mali ci, ale w sytuacji, jakiej ja byłem, gdzie nie miałem pieniędzy w ogóle, nawet to mogę powiedzieć, że to było nawet wyzwanie. No ale już w końcu wychodzimy, już będziemy kończyć tą wojnę. Na szczęście. No to musimy się jakoś cofnąć. Tak i tak. I lecimy dalej. Tutaj już końcóweczka dosłownie. A, chciałem podbiją. O, dobra, udało się. No to już całe Czechy są nasze. A to już Austriacy nic nie będą mieli. No i no naprawdę, to mnie tak czasami wkurza. No i będą tak wysyłać, ale... Boże, dobrze, udało nam się podbić w końcu. Okej, no to już sobie teraz przejmę całe Czechy, żeby mi się znowu nie zbuntowały. I Austriaków tak samo sobie przejmiemy całych. No i jest. O Boże, ile powiadomień też mam. Ile będzie do asymilacji. Ale ta wojna była długa. Pewnie ja to zmontuję, że to będzie trwało pięć minut, ale ta wojna trwała z piętnaście co najmniej. Okej, dobra, zasymilowaliśmy. No i... A! Dobra, jeszcze na koniec odcinka myślę, że sobie pójdziemy już w końcu zaatakować tą Estonię. A już tak mieliśmy ją zaatakować dawno temu, a... Nie! Nie no, widzowie, co tu się dzieje? Litości. Ej, poczekajcie, to ja sobie z tymi wezmę pakt o nieagresję z Jugosławią, z Rumunią, a chociaż z nimi mamy dobry z Rosją, bo ja już... <laughs> Nie wytrzymam tyle ataków. <laughs> Ta Estonia się chyba nigdy nie doczeka. Chyba jej nigdy nie podbijemy. O, cholipa, sześć tysięcy tu mają. Nie za fajnie. To sobie stworzymy kolejne, kolejne jednostki. Tu możemy sobie nie, tu nie, tu nie możemy za dużo. O, tu możemy dużo. Okej. O, jak oni mają dużo tych jednostek. Ja się tego nie spodziewałem, że oni będą mieli aż tyle. Ja wiem, że Szwajcarzy to bogaci są, ale że aż tak. Okej, ale jakaś ta linia frontu się już jakoś ustaliła. O nie, no i no tu podbili. Okej, jakoś tak sobie damy. Mówię, to nie wiem, czy my kiedykolwiek tą Estonię podbijemy. A to nie dobrze, zbyt agresywnie chyba poszedłem. E, może nie, może się uda. O, że udało się. Już szybko skończył tą tych Szwajcarów, bo już nie mam siły. Okej, już to podbijmy, Boże. Już sobie tu przygotuję wojsko, żebyśmy mogli już sobie wjechać, żeby nas żadne państwo nie zaatakowało. Okej, dobrze, już wchodzimy. Okej, jest. Ja nie mogę. Tego nam każdy tak wojnę wypowiada. Już ja tego nie asymiluję, tylko już idę na tą Estonię, bo znowu ktoś nas zaatakuje i będzie z tej wojny nic. Znowu. O, cholipa.
Muszę tak ustawić połowę. Okej. Jeszcze szybko tu. Jest! Koniec. <laughs> Już tyle, już nie mam siły. Dziś zrobiliśmy chyba najdłuższe państwo w Europie, nie licząc oczywiście Rosji. Bo to nawet ci, nawet Francuzi nie są tacy dłudzy, tak mi się wydaje. Chodzi mi właśnie oczywiście w Europie. No to już zaczynamy o tutaj z Koniuszka samego, aż po Estonię, końcówkę już przy granicy z Związkiem Radzieckim. No dobrze, no to jak widać udało nam się potoczyć tą wojnę inaczej i Polska stała się potęgą i najdłuższym państwem w Europie. Także mam nadzieję, że wam się spodobało. Jak tak, to zostawcie subskrypcję na kanale, wchodźcie na naszego Discorda i zostawcie łapkę w górę. No i widzimy się w następnym filmie. Cześć!